Cześć, witam Was w drugiej, w drugiej części mojego odcinka. Tak, ja się boję, bo mnie przed samym domem dwa szkielety zabiły. A teraz mam nadzieję, że się ten zombie dobije. Bo jeśli się dobije, to zobaczę, czy mój ruch na zombiaki działa. Tak. Sam na sam z zombiakiem. Chyba się zniechęcił. Tak, widzi, że jestem zbyt fajny. Tak, oh yeah, nawet zombiaki się mnie boją. Dobra. Mogę już spać? Nie. Nie mogę spać. Wszedł mi coś? Nie, myślałem. Dobra. Bierzemy trochę bruku. Nie wiem dlaczego tak dużo, ale jakoś tak. I zrobimy sobie miecz. Tak. I teraz pozabijam te potworki, albo one mnie pozabijają. O, uff, zabiłem pająka. Super, oh yeah. Mm, mm. Dobra, już chyba mogę spać. Albo nie, jeszcze pójdę po moje wszystko. Ile mam? Mam cztery zupy zupowe, jabłko. No okej, mam żelazo. To się z tego bardzo cieszę. Bo żelazo było najcenniejsze. Tak, a to już jest tradycja. Ja wpadam do rowu na zombiaki. Tak. Dobra. I idę spać. No. Okej. Już nie ma potworów, które by mnie atakowały. No chyba że palące się zombiaki albo creepery, albo szkielety. Tak, dopiero teraz doszedłem do wniosku, że w dzień wszystkie potwory atakują oprócz pająków. Ale dobra, to nieważne. Teraz by się przydało przetopić, tylko czy mam w czym przetapiać? Tak, mam węgiel. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczy. A teraz popatrzę, co tutaj jest ciekawego. Pajączki.
A nic za mną nie ma. Nie, nie ma. Okej. Pajączki. No, pajączek. O, pajączek, weź. Znowu mi laguje. Opcje. Ustawienia graficzne, jakość grafiki. Szybka. Dobra, wyszukanie. Krótka. No, nie laguje. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że tylko po chwili nie laguje. No. Ręką będę bić pająka. O, zabiłem go. Spoko, mam drugi poziom. Teraz kolejny pająk do zabicia. Okej, już prawie. Tak, zabiłem pająka. Nawet dwa pająki. Oh yeah. Mm, dobra, nitki. O, pięć nitek. Spoko, łuk sobie zrobię. Tak. Tylko że trzeba będzie potem poszukać kurczaków, żeby było... Nie, inaczej się robi łuk. Odwrotnie. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Okej. Mam łuk. Fajnie. Mam łuk, mam łuk, mam łuk, mam łuk. Tak. Ciągle mi się wydaje, że ja za cicho mówię. Hmm. Ciekawe, czy naprawdę za cicho mówię. Dobra. Co teraz można porobić? Można... O, zombie tam był. Heh. Mam zgniłe mięso. Super. Jestem hardcorem. O, zafarbować można owce. Fajnie. Mleczowa żółć. Okej. Nie, nawet dwie owce można zafarbować. <laughs> Zapomniałem, że z innego kwiatka się robią dwa barwniki. Tak. Teraz będę mógł mieć bardzo, ale to bardzo dużo żółtej wełny. Tak. A potem będę mógł sobie zrobić armię bałwanów. Oh yeah.
No ale na razie nie mam ochoty. Pewnie zrobię odcinek przeznaczony na robienie armii bałwanów, ale to nie teraz. Dobra, jeszcze patrzę dynki. No kurde. Okej. Okay. Nie, tego nie można zebrać, a szkoda. A już chciałem zebrać sobie. Hmm. Dobra, no to teraz jak się sprawa ma. Mam trzydzieści osiem dyń. Dobra, jakiś porządek zrobię w tej skrzyni, bo tutaj wszystko jest porozwalane. Ciach, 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 ciach. Dużo mam tych itemków. Tak. Nawet nie, po, nie będę tego układać, nie wiem, jakoś według przeznaczenia czy czegoś takiego. Tylko po prostu, żeby było po kolei. W takim sensie, żeby nie było takich przerw. O to tak głupio wygląda. Dobra. Okej, to ja się z wami żegnam. Tak, jak zwykle dawajcie łapki w górę, komentujcie filmiki, subskrybujcie mój kanał i dawajcie inne fajne rzeczy. Nie wiem jakie, ale mam nadzieję, że wy będziecie wiedzieć. Cześć!